Teraz pokażę Wam, jak, jak ja to kleję. Widać, że się ładnie to wszystko złożyło, więc na trzech rogach zazwyczaj daję po trzy taśmy. One ściągają, ten będzie drugi, więc pierwszy, drugi, trzeci. A na trzecim rogu przystrzeliwuję kawałki jakiegoś drewna gwoź-, gwoździami, gwoźdźmi z zero przecinek sześć milimetra w ten sposób. I dwa gwoździki często wystarczą, ale ponieważ to jest dąb, dam trzy. No i e, teraz należy to rozłożyć i posmarować klejem. Mm. A będzie się trzymać. O. Smarujemy to wszystko klejem, żeby to nam ładnie zassało. Poczekamy kilka minut, tak do dziesięciu, nie więcej. No, równiusieńko oba brzegi. Ja już to mówiłem, że jakieś badania robili, jak się smaruje dwa końce, obie strony, to, to trzyma do siedemdziesięciu chyba procent. No i jak klej nam zasechł, nie zasechł, tylko zassał, to wywracamy i zamykamy to. Pięknie widać, że to nam się... A tu zakładamy ścisk rogowy po prostu. I on nam pięknie tu to dociśnie. No i tu pokażę, jak to z bliska, jak to, na czym to polega. Zakładamy tu.
O. I trzeba dociągnąć, tak jak teraz. Mucha nie siada. Pięknie, nie ma żadnej szczeliny, nic. Wszystkie rogi są pozamykane. Także trzy rogi na taśmie, jeden na, na zacisk, bo po prostu no mam zaciski i łatwiej mi jest, ale jak nie mam nieraz na robocie zacisku, a potrzeba ramkę jakoś zrobić, to na, na taśmie i na gwoździe, na te szpileczki też się złapie i też jest dobrze. Minęły dwie godziny, więc powinno to już ładnie zaschnąć. Weźmiemy, odejmiemy ścisk. Tu widać, że są takie ślady głębokie i jakby to było na materiale, było bardzo ciężko to zaszpachlować albo wyszlifować, zawsze by to było widoczne. A jak mamy kawałki drewna, to potem to możemy bardzo łatwo widać, że gwoździe wyszły z tym. O, gwoździe z tym zeszły i jak się zaszlifuje, to praktycznie nie będzie widać żadnych śladów. Rameczka się pięknie skleiła, nie ma żadnych śladów, nie śladów, tylko nie ma żadnych szpar. Jeszcze zrobiłem z tego zdjęcia. I teraz <clears throat> na tym przyrządzie, który robiliśmy, tu ustawiony jest, natnę e, te rogowe, rogowe, rogowe połączenie wzmacniające. E, takie obce pióro. I żeby zrobić, żeby z dwóch stron było idealnie, to trzeba przesunąć do jednej strony i naciąć wszystko dookoła, a potem odwrócić i naciąć i jeszcze raz dookoła. Także raz bazą będzie jedna strona, raz bazą będzie druga strona. Wtedy macie szersze to nacięcie i to w zależności jak kto lubi. Jedni lubią, jeżeli ten, jeżeli ten, e, ta wstawka jest szersza, inni wolą, żeby była węższa. Ja miałem akurat taki kawałek <clears throat> białego klonu, także jest to kontrastowy materiał, będzie to, będzie to ładnie wyglądać. Przyłbicę, sprawdzić ustawienie i jedziemy.
Widać, że <clears throat> wyszło to dużo szersze niż za jednym przejechaniem. Nawet jest odrobinę została na środku, także wybiorę to dłutem. Sprawdziłem, będzie to pasowało idealnie. Rameczka bardzo pięknie wyszła. Tu uciąłem wstawki, także widać, jak to wchodzi suwliwie. O, o, nie, nie na chama, tylko po prostu tak zwane pasowanie suwliwe. O, także nasmaruję, posmaruję to klejem i, i skleimy to. Okay. Posmarować należy pędzelkiem, żeby to wszystko w środku dobrze, dobrze zasmarować. Posmarujemy trochę te kawałki też. Może na mokrej szmacie, żeby stołu nie brudzić.
Na klej powinny łatwiej wchodzić. Akurat jak cztery posmaruję, to jak posmaruję ostatni, to pierwszy już można wsunąć. Dopchnąć dobrze. Jak za dużo kleju, to potem się wytrze. To jest taki rogowy zamek. Po angielsku nazywają to corner lock, czyli rogowy zamek. Dlatego, że to ten kawałek drewna po prostu zamyka nam róg i nie ma takiej, nie ma takiej opcji, żeby coś się z tym stało, żeby to e, się rozeszło, dlatego że słoje idą tak w tym kawałku, czyli wiadomo, wzdłuż słoje rozerwać to nie jest tak łatwo i dlatego to jest takie mocne połączenie. Zaraz wezmę dłuta, tu powycieram wszystko, dlatego że nie bardzo nie lubię, jak jest to wszystko tak ubebrane. No i co, po, jak to wszystko wyschnie, to zrobię zdjęcia i Wam pokażę. Pokazałem Wam dziś, jak zrobić, mając tylko jeden fajny frez <clears throat> do frezarki górnowrzecionowej, drzwiczki albo jakąś ramkę, albo ramkę do szuflad na połączenie na czterdzieści pięć z zamkiem rogowym na obce pióro. Jest to dość wygodna, dość wygodna metoda. Ja yy, robiłem na, la, na lamelo, nie bardzo to trzyma, czasami puszcza, zwłaszcza na drzwiczkach, jak są małe dzieci, one trzas-, trzaskają tymi drzwiami często. Yy, na domino trzyma to dobrze, ale Nieporęcznie jest to robić. To jak się, yy, yy, najwygodniej jest dla mnie tak, jak Wam pokazałem. Po prostu sklejam to na taśmie, jeden na, albo wszystko na taśmie, albo jeden na e, zacisk, a resztę na taśmy i potem robię te zamki, także po prostu to jest, jak jest tych drzwiczek ileś, to jest po prostu taśmowa robota, wszystko, jedną operację robię za drugą i idzie to szybko. Jak Wam się podobało, to oczywiście dajcie lajka. Zapraszam do oglądania następnych odcinków, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. No i niech moc będzie z Wami.